Dzień dobry, witam w podcaście o filmach i aktorach, odcinek numer 12. Tym razem powiem kilka zdań o filmie Cyborg. Mówiłem już o nim w odcinku pierwszym tego podcastu, gdy mówiłem o trzech najlepszych filmach na świecie, które widziałem i gdzieś tam też wspominałem w późniejszych odcinkach podcastu o tym filmie. I będę jeszcze o nim wspominał, ponieważ jest to według mnie drugi najlepszy film, jaki widziałem w życiu. Dużo osób może uważać to za dość śmieszne, ponieważ Cyborg jest filmem B-klasowym, jest to film sensacyjny, science fiction. Nie jest to film kojarzony z kinem, powiedzmy, ambitnym. Nie jest tak to kojarzone. I jest to błąd, ponieważ ten film ja uważam za jeden z najlepszych na świecie. I teraz tak. Film Cyborg oglądałem, jak byłem małym dzieckiem. To był pierwszy film, który widziałem z Van Damme, który pamiętam. Być może widziałem z Van Damme wcześniej jakieś filmy, ale nie pamiętam tego. Więc to, co jest niesamowite, jeśli chodzi o ten film, to klimat, atmosfera. Nie ma drugiego filmu, który ma coś takiego w sobie. Czyli mamy tutaj ten klimat, lekki klimat thrillera jest, mamy klimat kina akcji, co jest podkreślone przez obecność Van Damma jeszcze bardziej. Mamy elementy sztuk walki, jest trochę scen walk. Mamy klimat science fiction. Postać Van Damma to jest taki właśnie typowy samotny wędrowiec, samotny wojownik, więc jest to mocno podkreślone tutaj. Mi się bardzo podoba w ogóle ten koncept samotnego wędrowca, samotnego wojownika i ten koncept oczywiście jest obecny bardzo mocno w kinie akcji ogólnie. Przy czym tutaj jest bardzo dobrze, że jest to mocno podkreślone, czyli twórcom udało się zbliżyć do tego, o co chodzi w tym kinie akcji. Tak jakby oni wyciągnęli z kina akcji to, o co chodzi, na wierzch. Więc bardzo się cieszę, że ten film powstał. Reżyser tego filmu zrobił też trochę innych filmów, które ja uważam za wyjątkowe. Między innymi bardzo lubię film Kickboxer 4. Co ciekawe, nie każdy może podzielać moją opinię, <laughs> zwłaszcza ludzie, którzy nie interesują się kinem akcji, ale nawet ludzie, którzy interesują się kinem akcji, też niekoniecznie podzielą moją opinię. Według mnie film Kickboxer 4 jest bardzo klimatyczny, nietypowy film, sceny walk, które tam są, według mnie są bardzo ciekawe i nietypowe. Reżyser ten również nakręcił film Kickboxer 2, który też jest bardzo dobry, ale ja osobiście jestem większym fanem filmu Kickboxer 4.
Reżyser ten, o którym teraz mówię, czyli Albert Pyun, nakręcił też film Adrenalina z Christopherem Lambertem, bardzo dobry film, czy też chociażby Terrorysta ze Stevenem Seagalem i Tomem Sizemorem, plus mały epizod ICT. Więc ogólnie rzecz biorąc, lubię tego reżysera, zrobił dużo dobrych filmów, no ale tym filmem Cyborg przeszedł wszelkie wyobrażenia i oczekiwania, jakie mógłbym mieć. Więc mamy motyw, w którym samotny wędrowiec, wojownik chce rozwalić grupę zbirów. Cały postapokaliptyczny świat robi tutaj niesamowitą robotę. Grupa tych psychopatów, bardzo dobry motyw, świetnie są ukazani, ponieważ jest też coś takiego, że wszyscy oni mają takie właśnie, wiadomo, no, w tym filmie tak jest, jest ten klimat postapokaliptyczny, więc w jakby strojach bohaterów jest to też widoczne. I te stroje są według mnie bardzo wyraziste, bardzo ciekawe, tych zbirów. Van Damme oczywiście też ma bardzo fajne stroje, muszę przyznać. W sumie to on ma głównie tam jedno takie ubranie, w którym chodzi przez większość filmu. To ubranie, samo to ubranie też jest, to jest ciekawe, nietypowe. Więc stroje są bardzo fajne w tym filmie, klimat. To, co jest pod spodem, czyli ten motyw samotnego wojownika, który robi to, co słuszne. Kieruje tutaj się, można by powiedzieć, zemstą, ale też można by powiedzieć po prostu czynieniem dobra. On po prostu chce zlikwidować grupę osób, którzy robią złe rzeczy, można by tak powiedzieć. Więc gdybym miał powiedzieć o ulubionych moich scenach z tego filmu, to na pewno bym wskazał wszystkie sceny walk. Sceny walk w tym filmie są bardzo dobre. Towarzyszy im często bardzo dobra muzyka. Muzyka, która jest w tym filmie, jest jedyna w swoim rodzaju. Nie ma drugiego takiego filmu z taką muzyką. Nie widziałem takiego czegoś. Jest to bardzo dobre. Sceny walk są bogate w ten właśnie bardzo fajny, postapokaliptyczny klimat. Cały ten film oczywiście ma pewne przymrużenie oka, jest to film klasy B, mimo to nie ujmuje mu to klimatu. Tak jakby ten film tworzy osobny świat. Trochę coś jak w filmie Mandy, o którym mówiłem kilka odcinków podcastu wcześniej. No i nie bez powodu jest tak, że Mandy aktualnie ja uważam za najlepszy film, a Cyborg za drugi najlepszy. Kiedyś było tak, że to Cyborg był najlepszy, bo jeszcze nie znałem Mandy. Więc są tutaj podobne elementy. Ja nawet kiedy mówiłem o filmie Mandy, mówiłem, że Mandy ma podobne elementy do Cyborga pewne. Więc jest tutaj pewne powiązanie. Zdecydowanie te filmy ukazują tak jakby coś, o co mi chodzi jako kinomanowi, jako widzowi. Coś, co jest bardzo ciężkie do uchwycenia, o co tak naprawdę chodzi i o czym tak naprawdę mówię. Więc te sceny walk zdecydowanie są bardzo dobre.
Muzyka też dużo robi. Miejsca są świetnie dobrane również. No i główny czarny charakter robi również świetną robotę. Aktor, który tutaj gra tą postać, jest idealnie dobrany. Jest bardzo wyrazisty, bardzo charakterystyczny. Kiedy ogląda się film Cyborg, to ten aktor trochę też niesie ten film na swoich barkach. Oczywiście Van Damme jest tutaj najważniejszy, ale ten aktor zdecydowanie jest tutaj bardzo dużym plusem do tego, co się dzieje w tym całym filmie. Powstała kontynuacja Cyborga, Cyborg 2, gdzie na początku są nawet sceny retrospekcyjne, w których jest pokazany Van Damme. Cyborg 2 jest bardzo słabym filmem. Gra tam Billy Drago, który jest jednym z najlepszych aktorów świata według mnie. Niestety Billy nie ratuje w żaden sposób tego filmu i film Cyborg 2 jest niestety bardzo, bardzo słaby. Przynajmniej z tego, jak go widziałem ze dwa razy już. Nawet nie wiem, czy trzy razy nie widziałem. Na pewno dwa razy widziałem. I się nic nie zmieniło. Zawsze ten film źle odbierałem. Może jeszcze w przyszłości go obejrzę. Oglądałem również film Cyborg 3, w którym gra też inny aktor, którego bardzo sobie cenię, czyli Richard Lynch. Film ten oglądałem tylko raz, bardzo dawno i z tego co kojarzę, film był lepszy niż Cyborg 2. Przy czym też było to jakieś B-klasowe dziwactwo i bardzo jak przez mgłę słabo pamiętam Richarda Lyncha. Powiem szczerze, że Cyborga 3 chętnie obejrzałbym w przyszłości jeszcze raz. Powiem więcej, muszę to zrobić. Także gdzieś tam w przyszłości nadejdzie czas, kiedy ja sięgnę po tego Cyborga 3 jeszcze raz. Ogólnie fajnie, że powstały takie B-klasowe, słabe kontynuacje. Wiadomo, są one słabe, więc to kompletnie nie jest to, o co chodzi. Ja bym chciał, żeby to były jakieś dobre, udane kontynuacje, a nie taki kicz. Ale jako fan kina klasy B, no to doceniam samą kreację, no nie? Samą kreację, samo to, że film powstaje, ja już doceniam, jako sam fakt tego. Tutaj na tym plakacie, który teraz widać, widać również no, ciekawe ubranie Van Damma. <laughs> Wiadomo, jakieś potargane łachmany, ale z jednej strony, ale z drugiej strony wygląda to dość dziwnie charakterystycznie. Klimat tego jest niesamowity. Wszystkiego tak naprawdę, co jest w tym filmie. Muszę powiedzieć, że bardzo lubię pierwszą scenę z tego filmu, gdzie kobieta cyborg wraz ze swoim ochroniarzem uciekają przed tymi zbirami i tam jak jest scena, jest takie spowolnione tempo, oni tam się biją, później jak się pojawia jeszcze Van Damme, niesamowity klimat. Pierwsza scena tego filmu według mnie Jest bardzo, bardzo ciekawa. Cała scena ukrzyżowania Van Damma jest niezwykle wyjątkowa, ponieważ nie widziałem za bardzo czegoś takiego nigdzie w kinie, żeby w taki jakiś sposób wykorzystać ten charakterystyczny motyw ukrzyżowania kogoś. I że tutaj Van Damme, Jean-Claude Van Damme jest ukrzyżowany? Co to w ogóle jest, no nie? Że ukrzyżowanie jak już to bardziej miałoby się kojarzyć z jakimś wzniosłym znaczeniem, a tutaj jest to umieszczone w filmie, który pozornie ma być prymitywnym filmem akcji. No, także jest to bardzo dobre, bardzo ciekawa gra reżysera, gra twórców, którzy tutaj wykorzystują pewne nietypowe elementy w nietypowy sposób je sklejając. Także bardzo się z tego cieszę, że ten film powstał, ponieważ no, przez całe życie jest to dla mnie jeden z najważniejszych filmów, jaki widziałem. Tutaj na tym plakacie możemy zobaczyć charakterystyczną broń Van Damma, którą ma on w tym filmie. Świetne. Wszystkie elementy są naprawdę świetne. Także to by było na tyle w tym odcinku. Kilka zdań na temat filmu Cyborg. Na pewno jeszcze będę o nim mówił przy okazji różnych innych odcinków gdzieś tam w przyszłości, ponieważ jest to film dla mnie bardzo ważny. Na pewno będę też o nim wspominał kilka słów, jak będę robił materiał, w którym będę analizował całą filmografię Van Damma. Więc tam też na pewno jeszcze będzie miejsce na wspomnienie o tym filmie, przy czym nie wiem, kiedy taki materiał będę robił. Tego typu materiał wymaga ode mnie więcej czasu, gdzie analizuję całą filmografię. Zrobiłem na razie to tylko raz z filmografią Mickey'ego Rourke i ten materiał miał 3 godziny około, został podzielony na dwie części i był robiony jeszcze przed tym podcastem. Mówię o tym materiale w podcaście numer 1, gdzie wymieniam różne materiały o tematyce filmowej, które zrobiłem, zanim utworzyłem tą formę podcastu o filmach i aktorach. Więc w tym odcinku to było na tyle. Zapraszam do polubienia fanpage'u na Facebooku Podcast o filmach i aktorach. Możesz tam dać jakiś komentarz, zadać jakieś pytanie, tak samo jak pod tym filmem tutaj na YouTubie. Oraz zapraszam Cię do obejrzenia mojego najnowszego filmu Zły Demiurg, który jest już dostępny na YouTubie do obejrzenia. Po więcej informacji o tym filmie zapraszam Cię na IMDb, Filmweb i Facebook. Dodam, że film Zły Demiurg ma pewne inspiracje z filmu Cyborg. Możesz je tam dostrzec, ponieważ oczywiście no <laughs> cóż, no nie mogę powiedzieć w sumie, że film Cyborg jest inspiracją przy każdym filmie, który robię, bo tak nie jest w sumie. Ale tutaj ta możliwość była, ponieważ film Zły Demiurg Swoją specyfiką ma pewne podobieństwa z Cyborgiem i chociażby filmem Mandy, o czym też wspominałem wcześniej. Ogólnie film Zły Demiurg nie jest filmem postapokaliptycznym, ale ma w sobie elementy postapokaliptyczne, tak bym powiedział. Można tam wyczuć pewną postapokalipsę. I jest tam też obecna akcja, niestety dość znikomo, jest tam mało tej akcji, ale gdzieś tam się przebija w pewnych momentach. Także cieszę się, że udało mi się to zrobić w taki sposób. I bardzo się cieszę, że ten film powstał, ponieważ bardzo chciałem właśnie zrobić film, który będzie mroczny, będzie mieć w sobie akcję, połączyć takie różne elementy. No i tutaj przy Złym Demiurgu mi się to udało, bo mój wcześniejszy film Miłosne Śledztwo był typowo takim dramatem, nie było tam akcji, nie było tam mroku. W Cyborgu troszkę mroku jest, aczkolwiek nie jest on jakiś mocny. W Cyborgu bardziej chodzi o stworzenie pewnej atmosfery niż jakiegoś mroku, to nie jest film grozy, a w Złym Demiurgu troszeczkę bardziej w kierunku grozy poszedłem, inspirowany Mandy. Także dziękuję bardzo, to było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w części 13 tego podcastu.